Pułapka jednostronnych ustępstw. Dlaczego dawanie bez brania niszczy Twoją pozycję w negocjacjach? Cześć, tu Michał Chmielecki z projektu Przywództwo. Dzisiaj bierzemy na warsztat jedną z najbardziej zdradliwych pułapek negocjacyjnych. Taką, w którą wpada wielu liderów dobrej woli, często z najlepszymi intencjami. To pułapka jednostronnych ustępstw, czyli dawania czegoś bez oczekiwania czegokolwiek w zamian. Wielu liderów wierzy, że ustępstwa budują zaufanie, że jeśli pierwsi pójdą na rękę, druga strona odpowie tym samym. Problem? W negocjacjach to tak nie działa. Jednostronne ustępstwa nie budują zaufania. Budują oczekiwanie, że dasz więcej. Dlaczego jednostronne ustępstwa osłabiają lidera? Po pierwsze, zmieniasz reguły gry. Jeśli raz oddasz coś za darmo, druga strona szybko uzna to za normę. Nie jako gest, jako standard. Po drugie, obniżasz wartość tego, co oferujesz. To, za co nie bierzesz nic w zamian, traci znaczenie w oczach partnera. Jak coś dostaje się zbyt łatwo, to nie może być takie cenne. Po trzecie, oddajesz wpływ. Negocjacje opierają się na wymianie. Jeśli ty dajesz, a nie oczekujesz niczego, to nie negocjujesz. Spełniasz oczekiwania drugiej strony. Dlaczego liderzy wpadają w tę pułapkę? Chęć utrzymania dobrej atmosfery. Nie chcę, żeby pomyśleli, że jestem twardy. Lęk przed konfliktem. Jeśli nie ustąpię, rozmowa się zatrzyma. Pragnienie bycia postrzeganym jako fair. Dam coś od siebie, oni to docenią. Paradoks polega na tym, że druga strona często odbiera to nie jako fair play, ale jako sygnał, że można cię docisnąć bardziej. Jak zamienić ustępstwo w narzędzie wpływu? Kluczem są ustępstwa warunkowe. Nie ustępujesz, bo tak. Ustępujesz, jeśli w zamian otrzymasz coś, co ma dla ciebie wartość. Przykłady. Możemy skrócić termin dostawy, jeśli otrzymamy przedpłatę. Jesteśmy gotowi zejść z ceny, jeśli kontrakt będzie na minimum 2 lata. Możemy zwiększyć zakres usług, jeśli druga strona pokryje koszty logistyki. Ustępstwo warunkowe działa jak dźwignia. Każde twoje tak wzmacnia pozycję, zamiast ją obniżać. Case study. Kiedy ustępstwa obniżyły wartość kontraktu. Jeden z moich klientów, właściciel firmy doradczej, negocjował z dużą korporacją. W dobrej wierze zgodził się od razu na skrócenie terminu i dodatkowe raporty, bez żadnych warunków. Efekt? Niewdzięczność. Kolejne oczekiwanie. Obniżka ceny. Dlaczego? Bo wcześniejsze ustępstwa potraktowano jako sygnał, że jest jeszcze miejsce na więcej. Dopiero na sesjach coachingowych nauczył się formułować ustępstwa warunkowe. W kolejnych rozmowach powiedział: możemy zwiększyć zakres raportów, jeśli kontrakt obejmie minimum 3 oddziały. I wtedy rozmowa zmieniła się od razu. Jego pozycja urosła. Jak rozpoznać, że wpadasz w pułapkę jednostronnych ustępstw? Ustępujesz szybciej niż druga strona. Po rozmowie masz poczucie niedosytu, że mogłeś ugrać więcej. Twoje ustępstwa są traktowane jak oczywistość, a nie jako gest. Podsumowanie.
Ustępstwa nie są problemem. Problemem są ustępstwa jednostronne. Każde ustępstwo musi być powiązane z warunkiem. Inaczej staje się stratą, a nie narzędziem wpływu. Negocjator, który umie ustępować świadomie, buduje lepsze kontrakty, silniejszą pozycję i większy szacunek. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i podziel się nim z kimś, kto często oddaje za dużo za darmo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.